Siemanko widzowie, to ja znowu Marecki Zwycięzca. Po jakiejś przerwie postanowiłem, że nagram dla was Pro Evolution Soccer dwa tysiące sześć z patchem Ekstraklasy dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem. Weźmiemy sobie towarzyski mecz i dzisiaj zagramy Derby Krakowa, Cracovia i Wisła. W sumie Wisła Kraków w tym sezonie spadła z Ekstraklasy, więc można się trochę pośmiać. Nie przedłużając już zaczynamy mecz. Bardzo szybko, żeby jak najlepiej to się skończyło. Oczywiście Krakow... Oczywiście Cracovia ma szansę wygrać. Oj, kibice. Kibice już, za już zaczynają zagorzale. Kurwa! Za przeproszeniem. Zaczyna się. Kiedy masz pada Xboxa, to jest obsługiwany pad z P S A. Chodź, Mendo. No, Nowak. Dobra. Jest gol! Już udało mi się prze... Udało się jeden zero i już wstyd Wiśle zrobiłem. Bardzo szybko. Ledwo mecz się zaczął, a już... A już brama. Dlaczego to jest Legia Warszawa? To jest źle. O, jest dwa zero już, piąta minuta. Czy tam szósta, czy siódma? Zaraz się sprawdzi. A no tak, to jest stara y, wersja przecież, co ja się dziwię, co oni robią. Przyznam się, w Fifie nie umiem za bardzo, to tu już strzelam bramy normalnie. Kurde mać. Byłoby... O, teraz. Dobra, nie było, bo uderzyło gdzie indziej.
Derby Krakowa zakończą się prawdopodobnie zwycięstwem Cracovii, bo jak wiadomo Wisła nie przystaje. Jak widać tu nie przystaje, mimo że była mistrzem Polski w tym sezonie. dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem, no to gówno dalej nie chce. To tutaj gówniarze nie chcą grać. Chyba się wstydzą. Dlaczego tu jest Legia Warszawa? To jest Cracovia, debile. Tak, przyśpiewki są źle dobrane. Źle przyśpiewki są. O nie. Nie no. Do, do, tam napiszę do właścicieli, znaczy do tego. Dlaczego tu są te przyśpiewki, że na stadionie Cracovii grałem mecz Wisły, tutaj, że teraz to gram. O nie, nie, nie pozwolę! Haha, Krako-, znaczy ten, Wisła gówno. Wisła gówno. O, ty szmato. Dobra, jest brama trzy zero. <laughs> W pierwszej połowie. Lol. Ile mam powtarzać? To jest Kraków, a nie. Dobra, cztery zero Essa. G G, pan, panie i panowie. Jak umiesz grać, to trzeba to pokazywać, nie?
Dobra. No widać. <laughs> O ty szmato, dawaj moją piłkę. Dobra, jest spokój. Zanim zaraz będą śpiewali Legię. Ej, nie to chciałem kliknąć. Dobra. O, Topalski. Kurwa. Pięknie. O, trzy minuty doliczone do rozgrywki. Jak widzimy, w pierwszej połowie strzeliłem cztery gole. Czy w drugiej połowie będzie wszystko dobrze? Zaraz się przekonamy.
pięć zero od razu. Po przerwie. Ja się wysmarkam na szybko. sześć zero. Upokorzenie dla Wisły. Pozdrowienia z Krakowa. Pozdrowienia z Bytomia. Grając z dru- krakowską drużyną pasów. Hehehe. Kurwa. Co ja robię? Czemu znowu jest Legia Warszawa? To jest Cracovia i Wisła, nie ma tu Legii. Dobra, jak kibice jak chcą ze mnie jaja robić, to niech se robią, ale nie ze mną. No kurwa.
Thank you for your tremendous support during the first half. Let's leave with a healthy match in the second half.
Sędzia Kuta! Nie powiedziałem tego. Sędzia Kondon, sędzia Szmata, na wieki wieków. Ha, Wisła szmata, sędzia szmata, zawsze i wszędzie Wisła jebana będzie, zawsze i wszędzie Wisła kurwa jebana będzie. Haha, Wisła szmata, ha, ha, ha. O ty szmato, nie myta. Nienawiść do Wisły my mamy w Bytomiu też, więc proszę nie, nie, od razu nie hejtować. Sędzia Kondon nie widział. O ty kurwo! Ty szmato niemyta, teraz macie przejebane. Ty szmato! Haha, szmaty, macie za swoje! Trzeba nie było strzelać gola! Nie odrobicie straty. Bo jesteście szmaty. Chociaż w końcu się przyłożyli do gry przynajmniej. <laughs> Kondony. No czemu kurwa tam? Dlaczego Legia Warszawa to jest... Jeszcze raz Legię zaśpiewacie, to wam nogi w dupę po... Nogi, nogi z dupy. Nogi z dupy powyrywam.
Lo, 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 lo. Wisła szmata, Wisła szmata. Cracovia wygra, Polonia wygra, Zagłębie przegra, Legia przegra, Lech wygra, Lechia kurwa. Czemu ja to wymyśliłem, teraz to zaśpiewałem? Jest osiem jeden, <laughs> haha! Jak widać, jest, będzie to już ostateczny wynik. Z jednego prostego powodu. Dlaczego tak sądzę? Spójrzcie już na czas. Zostało niewiele. A widziałem, że dwie minuty doliczone, więc nie wiem, czy się nawet nie zmieni na dziewięć jeden. Ale jak z moimi umiejętnościami, to chyba tak się stanie. Kurwa. A jednak nie. Dobra, o, wiedziałem, że to ostateczny wynik. Cracovia wygrała z Wisłą osiem do jednego. Derby Krakowa zakończyły się mistrzostw, y, mistrz, wygraną dla Cracovii. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się mecz podobał. Zostawcie lajka i subika i widzimy się w następnym odcinku. Elo!
Dawaj zaraz słup, a kto nie da, to ch**ł w dziób, ch**ł w dziób.
Tak śpiewa cały Grochów po nocy. Tak śpiewa cały Grochów całe dnie.